Some years ago, I lived a hard life, but sunlight burst a ray through those clouds. And hold a sunbird in your hands. Don't let him sing too sweet, for too soon the summer sun will in winter sleep.
Moi drodzy, wszechświat nie stworzył niczego piękniejszego niż świat natury i jej skarby. Kiedy my od tej natury się oddalamy, to niestety nie wychodzi nam na zdrowie. Kiedy z kolei chorujemy i potrzebujemy zregenerować siły, to tak naprawdę ten jedyny właściwy kierunek to jest właśnie świat natury. Kiedy za dużo używamy telefonów, smartfonów czy tam różnych odmian elektroniki, bo tego jest pod dostatkiem i my tego świata, rozwoju tego świata elektroniki też nie zatrzymamy, to pamiętajmy o tym, że ten świat też nas od mamy Ziemi oddala. Więc żeby chociażby ten smog elektromagnetyczny zrównoważyć, tą ilość promieniowania i to, że na przykład jesteśmy w domu, pracujemy przed telefonami, komputerami, to żeby po prostu wrócić do równowagi, do homeostazy naszego organizmu, to potrzebujemy właśnie świata natury i jej skarbów. Potrzebujemy blisko dotknąć właśnie tych miejsc, tych skał, tej ziemi, pochodzić na boso, po plaży, po trawie, pomorsować, jeżeli ktoś może, ale przede wszystkim być blisko tego świata natury. A moi drodzy, ten świat natury daje nam tyle skarbów. Ja mam tutaj swoją drugą część książki Naturalnie, którą zabrałam w ten przepiękny zakątek, jakim jest Jura Krakowsko-Częstochowska. Znalazłam tu sobie, słuchajcie, zakładkę do książki, bo pragnęłabym Wam teraz opowiedzieć o tym, co w tym momencie nam świat natury daje, bo pamiętajmy o tym, że to zostało tak pięknie skonstruowane, że dla naszych organizmów to, co jest najlepsze do jedzenia, jest z naszej strefy klimatycznej, to, co rośnie właśnie w tym momencie, najlepiej 200 km do 200 km od nas. I teraz, moi drodzy, oczywiście mamy jarzębinę, mamy orzechy laskowe, mamy gruszki, mamy śliwki, robaczywki, mamy jabłka, które, słuchajcie, ja dzisiaj jadąc tutaj zatrzymywaliśmy się i jedliśmy dziko rosnące jabłka. Z tej mieszanki w połączeniu z imbirem, z cynamonem cejlońskim, z goździkami, czyli no w pewnym sensie trochę z egzotycznymi przyprawami, którym też mówimy tak, jeżeli działają na nasze zdrowie, ale tą bazą są te nasze skarby natury. Przygotowujemy taki kompot mocy. Przepis tu Wam wrzucę, bo wiem, że lubicie ten kompot. Słuchajcie, ja się bez niego nie ruszam. Nawet jadąc tu, do tego przepięknego zakątka Polski, w termosie miałam właśnie ten napój mocy, ten kompot mocy.
Bo on wspiera, dożywia nasz organizm, nasze ciało, rozgrzewa, wspiera odporność, ale też na przykład bardzo wspiera nasze nerki, które są naszą energią życiową, więc pamiętajmy o te nereczki, jak o wątrobę i o jelita i o każdy organ <laughs> w naszym organizmie dbamy, dbamy, dbamy i o naszą główkę, makówkę dbamy, o nasz mózg, a on bardzo potrzebuje, słuchajcie, zobaczcie, co ja tu mam, orzechy włoskie, właśnie pozbierane, te świeże i to właśnie one są, moi drodzy, najlepsze. Dlaczego właśnie takie? Dlatego, że te, które są już rozłupane, które są w plastiku, mają dłuższy czas ważności, no one są często po prostu tak przygotowane, że już nie są tak naturalne, jakbyśmy sobie tego życzyli. A właśnie takie pozbierane świeżo, kiedy my je potłuczemy dziadkiem do orzechów, ja czasami jak gubię swojego dziadka do orzechów, to biorę słoik z miodem i tłukę, to jest po prostu moc, te świeże orzechy. Pamiętajcie o tym też, żeby na jedną rzecz bardzo uważać, bo widzę, że teraz sporo osób zbiera i dobrze je tak w odpowiednim miejscu położyć, żeby one wyschły lub ewentualnie samemu rozłupać i włożyć do słoika, żeby po prostu nie pojawiła się, słuchajcie, pleśń. O orzechach pisałam w tej książce, w drugiej części książki Naturalnie, bo kocham orzechy włoskie, kocham w ogóle nasze polskie orzechy, przede wszystkim nie tak zagraniczne, ja je bardzo doceniam, te zagraniczne, ale i szanuję, ale w pierwszej kolejności numer 1 to są nasze polskie orzechy włoskie, drugie miejsce zajmują orzechy laskowe. Dlaczego drugie miejsce orzechy laskowe? Dlatego, że orzechy laskowe nie mają wszystkich nienasyconych kwasów tłuszczowych, wszystkich grup. Orzechy włoskie mają właśnie nienasycone kwasy tłuszczowe 3, 6, 9. I gdybyśmy tak jedli około 7 orzechów, jak pokazuje świat nauki dziennie, no to byśmy sobie dostarczyli właśnie te nienasycone kwasy tłuszczowe potrzebne dla naszego organizmu, bardzo potrzebne. To nie jest tak, że te nasycone kwasy nie są potrzebne, też są potrzebne, jak na przykład masełko, które kocha nasza wątroba, ale prawdziwe masło, 82% tłuszczu, ale często mamy właśnie niedobory tych nienasyconych kwasów tłuszczowych. A orzechy laskowe, które jak najbardziej też mamy podjadać jak wiewiórki, mają tylko dwie grupy nienasyconych kwasów tłuszczowych, 6 i 9. Ale oprócz tego, moi drodzy, oprócz tego te nasze orzechy włoskie mają, słuchajcie, fosfor, miedź, mangan, w połączeniu właśnie z omega-3 odżywiają nasz mózg. Ale to nie jest wszystko, moi drodzy. To nie jest wszystko. Ja zresztą o tym pisałam w tej drugiej części książki Naturalnie, że te orzechy mają też niacynę, wapń, żelazo, magnez, sód, potas, cynk, fosfor, więc naprawdę to jest moc, to jest, słuchajcie, absolutna moc tu ukryta. Ja wiem, że są osoby, słuchajcie, które nie mogą jeść orzechów, tak jak są osoby, które nie mogą jeść miodu, a nawet kaszy jaglanej, no to wiadomo, nie możemy po to sięgać, ale te osoby, które mogą, to te orzechy zajadają po prostu, żeby ten nasz mózg odżywiać. Zresztą widzicie często mieszanki studenckie, ja mam wrażenie, że tu jakaś wiewiórka się zbliża, bo Słychać hałasowanie leśne i te odgłosy są przepiękne. Często na mieszankach studenckich jest właśnie napisane, słuchajcie, mieszanka studencka, jakby to było tylko dla studentów. A to nie może tak być, że to jest tylko dla studentów. Nie tylko studenci mają ożywiać swoje główki, makówki, ale my wszyscy. Więc dokładajmy, słuchajcie, te orzechy. Ja w książkach też, zresztą chyba też tu na kanale wrzucałam Wam przepis na przykład na bigos z orzechami włoskimi, z daktylami, ze śliwkami, z różnymi właśnie skarbami natury. Ale pamiętajmy o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, że jeżeli, bo orzechy są ciężkostrawne, więc nie zajadajcie je na noc, nie ma takiej potrzeby, bo szczególnie dla osób, które mają problem z układem trawiennym, można je delikatnie, delikatnie oblać ciepłą wodą, nie wrzątkiem, bo wrzątek z kolei zniszczy nam nienasycone kwasy tłuszczowe. Natomiast jeżeli komuś nie zależy na nienasyconych kwasach tłuszczowych, może delikatnie je też podprażyć na maśle klarowanym, ale wtedy pamiętajmy, że wyższa temperatura będzie niszczyć te nienasycone kwasy tłuszczowe. Słuchajcie, bardzo dobre połączenie jest też, o właśnie, o czym pragnęłabym Wam powiedzieć. Super jest olej też z orzechów włoskich. Pisałam też o nim właśnie w tej drugiej części książki Naturalnie, bo olej z orzechów włoskich, który można dodawać i ja dodaję w wielu przypadkach do wielu potraw, on ma wspaniały smak, ale on ma też podobne działanie jak zielona herbata, właśnie takie przeciwzapalne, udowodnione naukowo. I dodatkowo, słuchajcie, sprzedam Wam patent, <laughs> mając włosy długie, niefarbowane, naturalne, odżywka, słuchajcie, panie operatorze, co to za hałas jak wiewiórka? <laughs> Odżywka do włosów, połączenie, słuchajcie, żółtka z olejem właśnie z orzechów włoskich. To jest wspaniałe połączenie i wspaniała, słuchajcie, mieszanka. Ja zresztą w tej drugiej części książki Naturalnie daję Wam różne przepisy właśnie na wykorzystywanie tych orzechów włoskich. Korzystajcie, moi drodzy, z tego, co daje Mama Ziemia. Właśnie teraz zbierajcie te jabłka, te śliwki, ten głóg, ten dereń, te orzechy, te grzyby <laughs> i róbcie zapasy właśnie na jesień i zimę, żeby po prostu nie chorować, żeby się wspierać. Słuchajcie, tej pracy nikt za nas nie wykona. Dbanie o zdrowie to nie jest coś, co my możemy oddać drugiemu człowiekowi. To jest praca, to jest higiena dnia codziennego, to jest coś, co my mamy wykonać po prostu każdego dnia. Sami, od rana do wieczora. Wstając, zadać sobie pytanie, to co dziś dobrego dla tego zdrowia mogę zrobić? Jaki napój mocy, jaki kompot sobie ugotować, co dobrego zjeść, gdzie pójść? Może nie do hipermarketu, ani do centrum handlowego na spacer, ale do lasu, na grzyby, na ryby. <laughs> Gdziekolwiek, gdzie po prostu możemy złapać oddech i poobcować z naturą i skarbami natury. Ku zdrowotności i życia radości. Słuchajcie, zobaczcie.
Zobaczcie, jak to pięknie. Przyjechałam po moc, ale pomyślałam sobie, że tą mocą się z Wami podzielę. Zobaczcie, to nie jest Toskania, to jest Jura Krakowsko-Częstochowska i takie piękne winnice. A jak winogrona, to napój bogów, ale też i rodzynki. <laughs> Rodzynki to jedno, ale też mamy morwę, a morwa to nasze też rodzynki. Więc wybierajcie, moi drodzy, wybierajcie to, co czujecie w tych dwóch pierwszych książkach. Naturalnie macie pół tysiąca stron, słuchajcie, przepraszam, muszę tutaj schować moje orzechy, które biorę jak wiewiórka, zapasy i moją, słuchajcie, zakładkę naturalną właśnie do książki. W tych dwóch książkach macie z pół tysiąca stron o skarbach natury. To nie jest tak, że ja wszystkie jem <laughs> od rana do wieczora, ja sobie wybieram. Wybieram wtedy, kiedy mój organizm mi najpiękniej podpowiada, na co dziś masz ochotę. I nie ma takiej opcji, moi drodzy, że wszystko jest dla wszystkich. Co dla jednego lekarstwem, dla drugiego trucizną. Umiarkowane dawki, ciekawość świata, umiar we wszystkim, pracowitość, ale przede wszystkim to widzenie też szklanki do połowy pełnej. I czasami jest tak, że po prostu, a właściwie bardzo często jest tak, że niepotrzebne są nam wymyślne potrawy, ale jak to jest dobry chleb, dobre masło, dobry pomidor, czy już właściwie teraz to może nie pomidor, a jakakolwiek inna mieszanka po prostu jakaś pasta, słuchajcie, właśnie z kaszą, z grzybami i tak dalej, z odpowiednimi ziołami. Im prościej, tym zdrowiej, tym lepiej, ale jakość produktu, prawdziwe jedzenie ma po prostu moc, a w połączeniu z ziołami to ma, słuchajcie, super moc. Także super moce Wam wysyłam, dbajcie o siebie, <laughs> nie poddajemy się, dajemy radę, zimę przetrwamy i po prostu się wspieramy. Wszystkiego dobrego, pa!